Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj chcielibyśmy pokrótce przedstawić najważniejsze funkcje ciągnika rolniczego Kubota serii M sześć na przykładzie modelu M sześć sto trzydzieści dwa Standard. Prezentowany ciągnik posiada bardzo dobry stosunek pojemności silnika do mocy i są to sto trzydzieści trzy konie mechaniczne z objętości sześciu tysięcy stu dwudziestu czterech centymetrów sześciennych. Dodatkowo ciągnik posiada dwadzieścia koni mechanicznych tak zwanego boosta, który jest aktywny przy prędkościach powyżej dwudziestu kilometrów na godzinę. Masa własna serii M sześć zaczyna się od pięciu tysięcy siedmiuset sześćdziesięciu dwóch kilogramów i można ją rozbudować do dziewięciu tysięcy ośmiuset kilogramów. Pierwszą funkcją, którą chcielibyśmy omówić, jest B-Speed, czyli system zacieśniania skrętu. Pomimo tego, że ciągnik jest wyposażony w oś z przekładnią kątową i charakteryzuje się bardzo małym skrętem, to w warunkach polowych jest jeszcze możliwość zastosowania funkcji B-Speed. Działa ona w ten sposób, że koła przednie po przekroczeniu kąta trzydziestu pięciu stopni zwiększają swoją prędkość, co w efekcie daje nam zmniejszenie promienia skrętu, a kiedy zmniejszamy ilość manewrów na polu, to zmniejszone jest także spalanie oraz wydłużamy w ten sposób żywotność elementów odpowiedzialnych za zmianę kierunku jazdy. Drugą, bardzo ważną funkcją jest Express Start. Po uruchomieniu tego mechanizmu hamulec nożny przejmuje rolę sprzęgła głównego, co w efekcie pozwala nam zatrzymać ciągnik bez użycia sprzęgła oraz ruszyć tylko za pomocą pedału przyspieszenia. Funkcja ta jest bardzo przydatna do pracy z prasą belującą oraz z ładowaczem czołowym. Ciągniki serii M sześć są w standardzie wyposażone w amortyzację kabiny oraz w pełni regulowaną, amortyzowaną oś przednią. Nowością względem wcześniejszej serii G X jest modulacja rewersu i przełożeń. Rolnik za pomocą pokręteł może sobie ustalić, czy zmiana kierunku oraz przełożeń mają się odbywać w sposób bardzo delikatny, czy jednak agresywny. Skrzynia biegów posiada tryb polowy oraz transportowy i dla każdego z tych trybów można wybrać zakres przełożeń, w jakim ma pracować ciągnik podczas trybu automatycznego skrzyni. Seria M sześć jest także doposażona w asystent zjazdu, czyli system D H C, który ustala charakterystykę zmiany przełożeń na bardziej agresywną, dzięki czemu wyeliminowane jest samowolne rozpędzanie się ciągnika podczas jazdy z górki. Dziękuję za uwagę oraz zapraszamy na jazdę próbną.
Audio Hub.